Cześć, witajcie drodzy, z tej strony Magda Olesiak dla Was dzisiaj w naszym codziennym w dni powszednie medytacyjnym wydaniu, jak i również skupieniu naszego umysłu na kluczowym słowie, wartości jego, jak i również możliwości, powiedziałabym, spostrzeżenia tej wartości z perspektywy naszego życia. Kochani, wzięłam właśnie przerwę podczas pisania mojej pracy magisterskiej, w której opisuję, zdradzę Wam tajemnicę poniekąd, po części, nie mogę oczywiście wszystkiego powiedzieć, żeby nie zapeszyć pisania pracy. Jest to praca dosyć bogata i im więcej piszę, tym więcej chciałabym w ogóle poruszyć tematów związana z skutkami, jak i również konsekwencjami, które próbuję w sposób bardzo obiektywny i prosty, ale powiedziałabym prawdziwy ze względu na fakty przytoczone z przeszłości, historii, fakty, które znajduję w mediach, oczywiście w internecie, ze związku, w związku z niezachowaniem unormowanego kodeksu zasad, protokołu dyplomatycznego w obliczu trzech wybranych krajów, jakim jest nasz kraj Polska, Stany Zjednoczone, jak i również Rosja. Kochani, czytając różnego rodzaju historyczne fakty w związku z dyplomatami, spotkaniami polityków rangi różnorakiej na szczeblu wyższym i niższym, i również właśnie ich wpadki, ich również postawy, jakie ukazały ich, powiedziałabym, brak szacunku i honoru względem właśnie etyki savoir-vivre, czyli etyki, która jest podstawą prawego zachowania się naszych przywódców, liderów i ludzi, którzy reprezentują nasz kraj na arenie międzynarodowej, ale również niezachowania powagi ich, jeżeli chodzi właśnie o system unormowanych zasad, jakie winni oni być, winni oni być posłuszni tym właśnie zasadom, temu unormowanemu kodeksu, jakim jest protokół dyplomatyczny, w świetle prawych, pokojowych stosunków międzynarodowych z innymi a przedstawicielami państw. Kochani, a aż roi się od różnych wpadek, różnych komicznych, mniej i bardziej wpływających właśnie na walory stosunki, jeżeli chodzi o pokój na świecie, w związku jak właśnie, powiedziałabym, inni Pozwalają, aby ten właśnie kodeks, który jest bazą i fundamentem na prawe relacje, stosunki i również obopólne korzyści, jak i również pertraktacje, negocjacje i idące z tym dalekosiężne korzyści, które najważniejsze mają budować właśnie pokój, zrozumienie, obopólne wsparcie, jak i również przyszłościową wizję w stosunkach na arenie międzynarodowej. A niektórzy, powiem Wam szczerze, że jak z nami wiecie, w negocjacjach międzynarodowych wykorzystują właśnie protokół dyplomatyczny, którego nie stosują i e, powiedziałabym, staje się on narzędziem manipulacji, ignorancji, a e, powiedziałabym a, e, poniekąd również e, pychy, a próżni i również e, powiedziałabym również odzwierciedlenia postawy niektórych polityków, dyplomatów jako e, niedojrzali, jeżeli chodzi o sprawo-, jednym słowem sprawowaną funkcję. E, bardzo dużo, e, powiedziałabym przy tym, a mam również e, od siebie samej e, własnych, e, powiedziałabym, takich refleksji w związku z politykami, którzy na pewno wiecie, w Polsce są nie tylko politycy, ale wiele ludzi jest od-, nieodpowiednimi ludźmi sprawującymi nieodpowiednie zawody i stanowiska ze względu na, czy to właśnie, jak to się mówi, plecy, czy to ze względu na załatwione poprzez układy pewne stanowisko, pewien tytuł, pewien zawód, a także szczerze powiedziawszy, dużo przy tym mam fun, czyli dużo mam humoru. Śmieję się, ponieważ widać to w mediach, widać to w mediach nie tylko <clears throat> w naszym środowisku i rzeczywistości w Polsce i powiedziałabym nawet oczywiście poza granicami Polski, w mniejszym bądź większym poziomie, jeżeli chodzi właśnie o korupcję, o zakłamanie, ale niestety, tak jak mówię, trzeba się z wielu rzeczy śmiać, a my a jako tego obserwatorzy, jako również ludzie, którzy z boku się przyglądają pewnym, powiedziałabym, toczonym pertraktacjom, negocjacjom i umowom międzynarodowym w związku z, ze wspólnym celem, celem jakim zawsze jest właśnie obopólna korzyść, najważniejsze słowo pokój. Kochani, pomiędzy tymi wszystkimi, powiedziałabym, rzeczywistymi faktami, które odkryłam i nadal odkrywam i czytam i wdrażam się i próbuję w sposób rozsądny i klarowny, jak i również bardzo obiektywny i neutralny interpretować. Przytoczyły mi się dzisiaj również refleksje związane właśnie z zdrowymi granicami i rozsądkowością. Zdrowe granice, które oczywiście wszystkie, dla wszystkich nas są bardzo ważne, jeżeli chodzi właśnie o nasze zachowanie postawy, która jest postawą prawą, zachowanie również naszej osobowości, zachowania i wykazania się właśnie z tą postawą, jaka jest postawą honorująca innych, która jest postawą, która buduje innych. A co za tym idzie, nie tylko nasza postawa, ale również właśnie nasze maniery, etyka bycia, życia, a również słowa, kochani, o których zawsze dużo mówię i o których bardzo dużo właśnie wspominam, ponieważ słowa, kochani, budują, dają życie albo również niestety degradują i zabijają od wewnątrz na zewnątrz. Słowa, które również, powiedziałabym, ranią nas dogłębnie i poczęsto również właśnie są tak zwanymi złodziejami naszego szczęścia, radości i pogody ducha. Ale wcale tak nie musi być. I znowu dzisiaj chciałabym udowodnić to, stając na słowie biblijnym, które jest fundamentem niezmiennym, stałym i czego nikt nigdy nam nie zabierze, jeżeli właśnie będziemy wierzyć w to słowo biblijne, w walory, w wartości wypowiedziane słowo poprzez oddech Ducha Świętego, które dla nas jest raz i na zawsze utwierdzone i zapisane na stronach Świętej Biblii. Kochani, w, między innymi, między innymi w liście do Rzymian słyszymy od Jezusa zachętę, a poprzez słowa, którym mówi, aby Bogu uznać, podobać się i mieć uznanie w Jego oczach. Jezus nas nawołuje, abyśmy starali się więc o to, co służy sprawie pokoju i wzajemnemu zbudowaniu. Nie burz dzieła Bożego ze względu na pokarmy. Bóg tutaj nawołuje nas, abyśmy odchodzili od daleko zrozumianej, powiedziałabym, bogobojności, która wyrażona jest przez nas naszą wewnętrzną, powiedziałabym, nie tylko pokorą, ale ta bogobojność, która jest wyrażona właśnie, jeżeli chodzi właśnie o wzajemne stosunki, relacje i pokój, który jest związany z naszym wzajemnym właśnie budowaniem. Nie tylko właśnie walory naszej pokory, naszej cichości, cichości w duchu, czyli właśnie nie wywyższaniu się wobec innych, nie ukazywaniu swojej twarzy jako lepsza ze względu na to, iż mamy um, odpowiednie stanowisko, zawód, rolę bądź tytuł w społeczeństwie, Bóg właśnie nakazuje nas, abyśmy byli ludźmi, którzy zachowują te zdrowe granice i walory naszego człowieczeństwa ze względu właśnie na to, iż ukazujemy szacunek innym, budując wzajemny pokój i wzajemne właśnie zrozumienie, jak i również wzajemną przychylność. A to za tym idzie niesamowicie mocne słowa wypowiedziane również w Księdze Przysłów rozdziału dwudziestego piątego, a wersetu osiemnastego czytamy: maczugą, mieczem, ostrą strzałą, fałszywy świadek przeciw bliźniemu. Wykorzystałam ten werset również w mojej pracy magisterskiej, który mówi o nieprawdziwych słowach albo fałszu, bądź nieprawdziwemu a, zeznaniu deklarowanych słów przeciwko właśnie bratu, bliźniemu, po części często właśnie, które są wykorzystywane właśnie w, na arenie międzynarodowej, politycznej jako narzędzie manipulacji i kontroli. I to właśnie też już również, powiedziałabym, jest jakże bardzo ważną dla nas nie tylko wskazówką, ale właśnie objawieniem i światłem w związku z naszymi raz jeszcze słowami, które deklarujemy, w które wierzymy i które wytaczamy przeciwko komuś po części i często świadomie raniąc kogoś. Chciałabym zachęcić Was dzisiaj, abyśmy nie byli, powiedziałabym, ograniczeni niezdrowymi granicami, jakie właśnie kreują niezdrowe komentarze innych, niezdrowe również opinie innych, kochani. Ludzie, jeżeli Was nie znają, kochani, uwierzcie, miejcie dwóch, trzech przyjacieli bliskich, a z innych opinii, komentarzy i ludzi, powiedziałabym, pewnych dowcipnych, ich świadomie wypowiedzianych negatywnych słów na Wasz temat, śmiejcie się. Po prostu się śmiejcie, bo wojna, którą zawsze toczymy, nie jest przeciwko ludziom, a przeciwko właśnie złu, przeciwko ciemności tego świata. I to wypowiedziane w, w liście do Efezjan zawsze będzie odzwierciedleniem i odbiciem właśnie prawdy, która powinna nami zawsze w życiu kierować, iż nie należymy do tego świata, a w tym świecie niestety będziemy zawsze prowadzić niekoniecznie wojnę, ale będziemy rozdwojeni pomiędzy a zewnętrznymi bodźcami, a okolicznościami, bądź właśnie nieprawdziwymi i bardzo bolesnymi komentarzami i opinią innych ludzi na nasz temat. I z tego trzeba się śmiać. Ja się z tego codziennie śmieję, czytam pewnego rodzaju a, innych e, wypowiedzi poprzez to, co właśnie ujawniam na forum YouTube'a, właśnie moje nagrania i powiem Wam szczerze, że mnie to więcej radości przynosi niż jakiejkolwiek złości. Mam nadzieję, że czujecie właśnie nie sarkazm, ale właśnie mój humor w tym, ponieważ świetnie się przy tym bawię i dziękuję Wam wszystkim, którzy tak komentujecie ciekawie niektóre, powiedziałabym właśnie wypowiedzi i sentencje, które dla Was z całego serca daję w pozytywnym świetle i właśnie budując Was w zamierzeniu moim intencji. Kochani, jeżeli mogę jeszcze na koniec przytoczyć werset, który już nieraz przytaczałam, również z Księgi Przysłów, a werset był on ukierunkowany wobec nadal naszej, powiedziałabym, rangi, wagi słów, które wypowiadamy. Werset z Księgi Przysłów, rozdziału osiemnastego i wersetu dwudziestego pierwszego, który przypomina nam, iż życie i śmierć są w mocy języka i jak go <clears throat> lubimy używać, tak i spożyjemy zeń z niego owoc. Owocem naszej mowy, owocem naszych myśli w ogóle, które nas budują, jest właśnie nasza werbalna komunikacja. Cokolwiek um, nie pochodzi od naszego serca, z tej właśnie obfitości serca nasze myśli są kierowane i kreowane, i które później wybudowują i w zewnętrznym aspekcie, w ekspresji zewnętrznej uzewnętrzniają nasze słowa. I tego właśnie dzisiaj też chciałabym Was nie może nauczyć, ale właśnie dostarczyć tej właśnie wartości, jeżeli chodzi o raz jeszcze rangę i wagę słowa, jakie ważą śmierć bądź życie, które dajemy innym i innych właśnie zachęcamy i budujemy, dodając wartość dodatnią, a nie zabierając, niszcząc, kradnąc bądź właśnie zabijając poprzez negatywne, a już nie powiem kłamliwe i fałszywe słowa. Kochani, na sam koniec, jak zawsze, mam nadzieję, że dzisiaj dostarczyłam Wam pozytywnej, nie tylko wartości słowa biblijnego, które zawsze nas buduje, które zawsze nas oświetla, ukierunkowuje, wzmacnia i utwierdza w naszej wierze, w więzi poprzez Ducha Świętego w relacji z naszym Zbawicielem Jezusem Chrystusem, ale pozwoliłam Wam również może w jakiś sposób challenge, czyli Was również w jakiś sposób pobudzić na nowe spojrzenie w Waszym życiu właśnie względem zdrowych granic, zdrowych granic, jeżeli chodzi o naszą werbalizację słów albo komentarzy, które może nie mamy poparcia, iż są prawdziwe.
werbalizacji nie tylko, ale również naszych postaw i zachowań względem innych, a i względem pewnych, powiedziałabym, komicznych sytuacji i okoliczności życia, w którym a, żyjemy. Słuchajcie, dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Życzę Wam wspaniałego dnia i modlę się, aby nie tylko dla mnie, dla moich najbliższych, ukochanych ludzi, dla mojej rodziny, dla moich znajomych, a te słowa były a słowami, które są odżywczym chlebem, które nas dzisiaj wzmacnia i utwierdza w naszej wierze, ale również dla Was, dla każdej osoby, która będzie tej właśnie dzisiejszej mojej audycji słuchać. Trzymajcie się ciepło i już do usłyszenia jutro. Pa!